Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na porannym spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Ja nazywam się Łukasz Stefanik i będę miał przyjemność prowadzić dzisiejsze spotkanie. Jeśli chodzi o dzisiejszą sesję, to z pewnością większa zmienność pojawi się w godzinach wieczornych, ponieważ rynki czekają na dzisiejszą decyzję Fedu w sprawie stóp procentowych, no i to, co będzie miało miejsce na konferencji prasowej, co powie prezes Fedu, czy też odniesie się on do rosnących rentowności, czy też nie, czy zostaną wprowadzone jakieś działania, bądź zapowiedziane jakieś działania w przyszłości. Na to rynek będzie dzisiaj zwracał uwagę, także poranna sesja może przebiegać dość spokojnie, a większa zmienność powinna pojawić się w godzinach wieczornych. Należy zwrócić uwagę, że sama decyzja będzie o godzinie 19:00, czyli godzinę wcześniej niż zwykle, a to z racji faktu, iż w Stanach już został zmieniony czas, a u nas jeszcze tego nie zrobiliśmy, także do końca marca mniej więcej te wszystkie dane, wszystkie publikacje i też start sesji w Stanach ma miejsce godzinę wcześniej. Jeśli chodzi natomiast o wczorajszą sesję, no tutaj raczej zmienność była niższa. Rynek akcji w Europie pozostał w zasadzie na poziomie odniesienia. DAX przetestował przez chwilę historyczne maksima, natomiast szybko zawrócił, także znajduje się, można powiedzieć, cały czas w tym samym miejscu, w rejonach historycznych maksimów. Z kolei jeśli chodzi o kryptowaluty, Bitcoin, na którego <clears throat> mieliśmy sobie spojrzeć wczoraj, ale wyleciało mi to z głowy, sobie spojrzymy dzisiaj, bo tam też jest szansa na wykonanie korekty. Dziś o poranku Bitcoin w rejonach 56 tysięcy dolarów. Dobrze, przejdźmy sobie do wykresów, do platformy. Może jeszcze szybki rzut oka na kalendarz. Natomiast tak jak wspomniałem, no rynki będą się skupiały głównie dzisiaj na godzinie 19 i 19:30. Wcześniej podczas sesji amerykańskiej poznamy jeszcze dane z rynku nieruchomości o godzinie 13:30 i o tej samej porze dane o inflacji z Kanady i też mamy jeszcze dane o zapasach ropy naftowej o godzinie 15:30. Natomiast jeśli chodzi o godziny przedpołudniowe, no to jedynie tutaj wskaźniki inflacyjne o godzinie 11:00 ze strefy euro. Przechodząc do wykresów, zacznijmy sobie od niemieckiego DAX-a, gdzie No w zasadzie tutaj sytuacja jakby nie uległa większej zmianie. Mówiliśmy sobie wczoraj o tym, że rynek utknął w lokalnej konsolidacji tutaj w rejonach historycznych maksimów, no i dalej w tej konsolidacji się tutaj porusza. Z jednej strony oczywiście odbiliśmy się od górnego ograniczenia kanału wzrostowego, no ale z drugiej cały czas tendencja pozostaje wzrostowa, no i moim zdaniem niewykluczone jest tutaj podejście pod poziom 14 770. Na pewno cały czas brakuje jakichś silniejszych sygnałów do tego, aby mówić o spadkach, a nawet jeżeli taki spadek by się pojawił rzędu nawet 300-350 punktów, no to należy pamiętać, że tutaj strefa wsparcia przy poziomie 14 150 powinna być kluczowa i tak naprawdę dopóki rynek znajduje się powyżej, no to dalej scenariuszem bazowym są dalsze wzrosty. Dobrze, przejdźmy sobie na niższy interwał czasowy. Tutaj <clears throat> niewiele się zmieniło. Zobaczę tutaj tylko, który wykres, chyba ten wykres pokazywałem wczoraj. No i w zasadzie może M30. No i w zasadzie dalej jakby tutaj ten scenariusz pozostaje bez zmian. Rynek dotarł wczoraj do historycznych maksimów i tutaj się zawrócił w rejonach 14 600, natomiast ten ruch wynosi na razie około 50 punktów. Jeżeli się on pogłębi na początku sesji europejskiej, to w pierwszej kolejności wsparcie mamy tutaj przy 14 450, czyli w rejonach wcześniejszych reakcji cenowych tutaj. Natomiast jeżeli ten poziom zostanie wybity, no to wtedy faktycznie będzie szansa na większą korektę i wtedy powinniśmy oczekiwać ataku na wsparcie przy 14 260. Także to będzie kluczowe miejsce na dzisiejszą sesję. Oczywiście na tę chwilę poziom wydaje się dość odległy, ale jeżeli jakaś korekta by się pojawiła, no to na pewno to będzie poziom, który powinien być broniony. W pierwszej kolejności z kolei 80 punktów niżej, 14 450. To jest kluczowe wsparcie na początek dzisiejszej sesji. Natomiast jeśli chodzi o opór przy 14 600, no zobaczmy, że tutaj rynek już się odbijał po raz czwarty w zasadzie, więc w mojej ocenie kolejne podejście tutaj pod opór przy 14 600 powinno już doprowadzić do wybicia górą. Także przy kolejnym piątym teście nie szukałbym tu pozycji krótkiej, tylko czekał na wybicie górą, czyli coś podobnego jak na S&P wyznaczaliśmy w ostatnich dniach i tam też przy kolejnym teście z rzędu doszło do wybicia w górę. Może ten wykres też pokażę.
Bo tutaj mieliśmy do czynienia z analogiczną sytuacją <clears throat> i to wyglądało w ten sposób, że rynek też 4 razy testował ten opór i przy piątym teście tutaj w tym miejscu doszło już do wybicia. No i ten poziom na razie powinien stanowić wsparcie. Został on przetestowany, już widzimy od drugiej strony, więc intradayowo też na S&P wygląda to bardziej prowzrostowo. Widzimy, że o poranku też miejsce to jest bronione. Także dalej mamy sekwencję wzrostową, dopóki rynek znajduje się powyżej strefy przy 3960. Dalej widziałbym tutaj dalsze wzrosty. Dopiero wybicie dołem będzie pretekstem do wykonania większej korekty. Oczywiście zerkam też sobie na czat, przeanalizuję te instrumenty, o które Państwo proszą. Na razie jednak skupmy się na tych, które tutaj przygotowałem. Jeśli chodzi o Nasdaqa, no to tutaj scenariusz wyznaczany w ostatnich dniach się wypełnił. Oczekiwaliśmy odbicia od strefy przy 12 770 i dotarcia do oporu przy 13 275. Tutaj pojawiła się wczoraj reakcja podażowa. Natomiast nie zmienia to jakby ogólnego sentymentu, który pozostaje wzrostowy. No i w mojej ocenie pokonanie tutaj tego oporu powinno doprowadzić do przyspieszenia ruchu wzrostowego, więc ta strefa dalej pozostaje istotna, którą wyznaczaliśmy sobie w ostatnich dniach. Jeśli chodzi natomiast o wsparcia, no jesteśmy na wysokości lokalnego poziomu wsparcia, czyli wsparcia wynikającego tutaj z wcześniejszych reakcji cenowych, więc mamy lokalną sekwencję tutaj na poziomie 13,080, więc to powinno być krótkoterminowe wsparcie. Jeżeli doszłoby do jego wybicia, wtedy niewykluczone jest kolejne zejście tutaj w kierunku 12 770. No i znowu z tego miejsca można by próbować pozycji długiej. Także na dzisiaj opór 13 270, jeżeli pęknie, wzrosty powinny nam przyspieszyć. Lokalne wsparcie 13 080, a to kluczowe w takim krótkim terminie 12 770. Przechodząc do rynku walutowego, wczoraj też wspominaliśmy sobie o funcie, który no miał wyraźny problem w ostatnim czasie z pokonaniem poziomu 1,40. No ale mówiliśmy sobie o tym, że w długim terminie cały czas tutaj tendencja pozostaje wzrostowa i należy oczekiwać odbicia przy poziomie 1,38. To odbicie się pojawiło, dodatkowo zwróćmy uwagę na wczorajszą świecę dzienną, pojawiła się prowzrostowa formacja młota czy też pinbara, więc no przemawia to za dalszym ruchem w górę, dlatego też oczekiwałbym tutaj ataku na poziom 1,40. No i jeżeli ten poziom zostałby wybity, wzrosty miałyby szansę przyspieszyć. Na niższym interwale czasowym dobrze widać, że poziom właśnie 1,40 odgrywał w ostatnim czasie kluczową rolę. Kilkukrotnie rynek się tutaj odbijał, więc w mojej ocenie kolejne podejście tutaj powinno zakończyć się już wybiciem. Także no podsumowując, na funcie dalej w zasadzie te same poziomy, o których mówiliśmy wczoraj, pozostają kluczowe. 1,38 wsparcie, 1,40 opór. Jeżeli komuś się udało złapać tutaj w rejonach czy to średniej, czy dolnego ograniczenia układu 1 do 1, no to w tej chwili już powinien taką pozycję sobie zabezpieczyć i czekać na to, co rynek zrobi przy poziomie 1,40. Natomiast z perspektywy dziennej no cały czas faworyzuje to pozycje długie. Dopiero o spadkach można myśleć, jeżeli rynek spadnie poniżej 1,38. Z kolei jeśli chodzi o główną parę walutową, tutaj wczoraj mówiliśmy o wsparciu przy poziomie 1,1910. To wsparcie zostało wybite, rynek zszedł tutaj poniżej, jakby nie wrócił, tylko przetestował je od razu od drugiej strony, po czym rozpoczęła się jakaś nieco głębsza korekta. Widzimy, że też ten poziom, o którym sobie mówiliśmy wczoraj, pozostaje dalej istotny. Też tutaj o poranku znowu pojawiła się reakcja podażowa, więc w krótkim terminie przemawia to za kontynuacją spadków. No i ewentualnie, jeżeli spojrzymy tutaj sobie na wyższy interwał czasowy, no, kształtuje nam się formacja objęcia, więc niewykluczone, że ten ruch będzie kontynuowany w kierunku 1,1850. A przypomnijmy, że tutaj z perspektywy interwału dziennego dalej jest to kluczowe wsparcie wynikające czy to z dołków z ostatniego tygodnia, czy to szerokiej geometrii na potencjalnej korekcie prostej. W zasadzie ten układ na razie mogę usunąć, bo tutaj mówiliśmy sobie o geometrii na korekcie prostej, czyli tutaj mamy falę A, do góry falę B i falę C. No i fale A i C są dokładnie tego samego zasięgu, czy też ich zasięg wypada na wysokości poziomu 1,1850, więc to jest kluczowe wsparcie z perspektywy interwału dziennego. Mamy tutaj też dodatkowo dolne ograniczenie lokalnego kanału spadkowego, więc poziom ten w średnim terminie powinien być broniony. Jeżeli natomiast dojdzie do jego wybicia, wtedy mamy otwartą drogę w kierunku 1,1620, więc kluczowe wsparcie 1,1850 na euro-dolarze. Z kolei, aby myśleć o wzrostach, czyli jakby realizacji tej szerokiej struktury potencjalnej korekty prostej, rynek musiałby wybić się powyżej poziomu 1,20. Wtedy te wzrosty mają szansę przyspieszyć. Na razie jednak no, mamy tutaj konsolidację pomiędzy 1,20 a 1,1850, więc żeby też zobaczyć jakiś większy ruch trendowy, jeden z tych poziomów musiałby zostać wybity.
Dobrze, przejdźmy do rynku surowcowego. Tu jeszcze wrócę później do par z frankiem. No spójrzmy sobie na ropę. Ropa naftowa też za bardzo, jakby sytuacja techniczna tutaj się nie zmieniła od wczoraj. Dzisiaj o 15:30 dane o zapasach, więc może jakiś większy ruch się pojawi. Natomiast w przypadku ropy Brent, którą mam tutaj jako pierwszą, dalej scenariusz wzrostowy myślę, że jest bardziej prawdopodobny z racji tego, że no oddalając się tutaj na wykresie mamy cały czas silny trend wzrostowy, więc raczej większe prawdopodobieństwo jest tego, że on będzie kontynuowany, niż że dojdzie do jakiegoś odwrócenia. Tym bardziej, że widzimy, że strefa, o której sobie mówiliśmy wczoraj, która została dość naruszona, natomiast ostatecznie doszło do jej wybronienia, strefa przy 67,90, więc aktualnie oczekiwałbym tutaj ataku na opór przy 69,20 i jego pokonanie powinno nam doprowadzić tutaj do dalszej zwyżki. Z kolei, aby myśleć o scenariuszu spadkowym, dalej jakby tutaj poziom 66,90 pozostaje kluczowy. Dopiero jego wybicie dołem będzie szansą do wykonania większej korekty. Na razie jednak wygląda to bardziej prowzrostowo. Patrząc nawet tutaj z perspektywy niższego interwału czasowego, zobaczmy, że wyrysowała się dość ładna, klasyczna formacja odwróconej głowy z ramionami. I teraz jesteśmy powyżej linii szyi, więc jeżeli rynek się zdoła tutaj utrzymać, będzie to potwierdzało scenariusz wzrostowy, więc cały czas tutaj bardziej wygląda to na dalszą zwyżkę. Jeśli chodzi o ropę WTI, tutaj też podobnie w ostatnim czasie układ 1 do 1, który został wybroniony. Na razie jakieś lokalne wyhamowanie, natomiast też scenariusz wzrostowy wydaje się bardziej prawdopodobny i te wzrosty w mojej ocenie mają szansę przyspieszyć w momencie pokonania linii poprowadzonej po ostatnich wierzchołkach. Wtedy też no, będziemy mogli mówić o wybiciu z formacji trójkąta, więc to powinno doprowadzić do przyspieszenia ruchu w kierunku ostatnich maksimów. Z kolei też dopiero zejście poniżej strefy przy 64, czy też nawet ostatnich dołków 63,30 dopiero będzie takim racjonalnym sygnałem do tego, aby myśleć o ruchu spadkowym. Na razie jednak ten scenariusz wzrostowy wydaje się bardziej prawdopodobny. Jeśli chodzi o złoto, na złocie za dużo się nie zmieniło. Rynek tutaj na początku tygodnia konsoliduje. Cały czas strefa wsparcia przy poziomie 1700 dolarów, a strefa oporowa przy 1760. No i wcześniej schodząc na niższy interwał czasowy, tutaj na H4, wcześniej zwróciłbym uwagę też na okolice 1750, gdzie wypada górne ograniczenie, tylko tu chyba mi się coś przesunęło delikatnie, górne ograniczenie układu 1 do 1, czyli największej korekty na całym ostatnim impulsie spadkowym.
I to są właśnie okolice 1750, więc tutaj rynek powoli, powoli, ale zmierza w kierunku tego górnego ograniczenia, więc jest to pierwsze miejsce, gdzie ponownie mogą uaktywnić się sprzedający. Kolejne warte uwagi miejsce, tak jak wspomniałem, okolice 1760, czyli ostatnich tutaj lokalnych dołków. Tak, tutaj mamy dołek z listopada 2020 i ostatni dołek z lutego, jak i od drugiej strony też widać, że w tych rejonach notowania się odbijały, więc 1762, 65, tutaj kolejna strefa, gdzie znowu mogą uaktywnić się sprzedający. Na srebrze wygląda to też podobnie. W ostatnim czasie dwie lokalne korekty spadkowe, o których sobie mówiliśmy wczoraj, natomiast też jakby srebro znajduje się na tę chwilę przynajmniej w niezbyt ciekawym miejscu. Musimy zaczekać albo na test wsparcia przy 25,50, albo na test oporu przy 27. Mniej więcej dopiero wtedy będzie można podjąć jakieś decyzje, no bo tu niewykluczona jest jakaś lokalna konsolidacja, więc tutaj bym się nieco wstrzymał z podejmowaniem decyzji. Dobrze, tutaj surowce mamy omówione. Wczoraj zwracaliśmy uwagę na pallad, na który też tutaj mogę zwrócić uwagę dzisiaj. Niestety świeca dzienna zamknęła się dość sporym górnym cieniem, przez co nie można mówić jeszcze o wybiciu strefy przy poziomie 2,5 tysiąca, więc no, zobaczymy, jak się zakończy dzisiejsza sesja. Czy zobaczymy ruch powrotny i próbę powrotu do zakresu konsolidacji, czy jeżeli dzisiejsza świeca dzienna zamknie się powyżej, no to wtedy będziemy mogli mówić o wybiciu z tej konsolidacji, która tak naprawdę trwa tutaj od września ubiegłego roku, więc no warto, myślę, obserwować dzisiejszą świecę dzienną. Jeżeli zamknie się rynek powyżej, no to wtedy będzie to świadczyło o wybiciu i o szansie na rozpoczęcie kolejnego impulsu wzrostowego. Także tutaj z perspektywy dziennej na pewno na pallad warto zwrócić uwagę. Jeszcze przejdziemy sobie do krypto, żebym nie zapomniał, bo wczoraj pominęliśmy bitcoina. Natomiast tu też no jakby dzieje się sporo w ostatnim czasie. Tutaj już jakiś czas nawet temu, w lutym, wspominaliśmy o tej szerokiej geometrii, która doprowadziła do wyznaczenia kolejnego impulsu i nowych maksimów. No i teraz jakby sytuacja jest podobna. Jeżeli obecna korekta, która trwa od kilku sesji, nam się pogłębi, to znowu ten układ 1 do 1 może być wykorzystywany do próby dalszych wzrostów, więc jest jeszcze tego miejsca na korektę dość sporo, więc tutaj jeżeli rynek spadłby w rejony 49 tysięcy, to jest to pierwsze kluczowe wsparcie. Alternatywnie, jeżeli przecena byłaby większa, kolejne wsparcie w rejonach 45 tysięcy.
Tutaj mniej więcej też, jeżeli rynek będzie spadał w miarę powoli, nie jednym strzałem, to w tych rejonach wypadałaby również średnia krocząca z ostatnich 50 okresów, która też w ostatnim czasie stanowiła wsparcie. Natomiast tak czy inaczej 49 tysięcy i 45 tysięcy dolarów to są dwa kluczowe poziomy wsparcia na rynku Bitcoina. Dobrze, była prośba jeszcze o WIG20, była prośba też o parę z frankiem szwajcarskim. Już sobie zerkniemy. Jeśli chodzi o USD CHF, no to tutaj też jakby scenariusz z wczoraj nie uległ zmianie. Oporem pozostają okolice w krótkim terminie 0,9320. Natomiast no tutaj też wczoraj widać było, że buduje się jakaś potencjalna odwrócona formacja głowy z ramionami, natomiast to też nie jest to idealne miejsce, bo to jest po wzrostach, a takie formacje powinny pojawiać się na dołku. Natomiast tak czy inaczej wybicie tego poziomu w górę powinno doprowadzić do przyspieszenia wzrostów. Z kolei jeśli chodzi o wsparcie, to wsparcie, które sobie tutaj zaznaczyliśmy, wynika z wcześniejszych reakcji ceny, czyli strefa 0,9180, 0,92 to będzie strefa potencjalnej reakcji, więc tutaj jeżeli korekta by się pogłębiła, znowu mogą uaktywnić się kupujący, to też wynika tutaj z tego układu 1 do 1, no i wcześniejszych reakcji cenowych, o których wspominałem. Natomiast jeśli chodzi o euro CHF-a, muszę sobie tutaj wrzucić, bo nie mam tego wykresu. Może nie identyczna sytuacja, ale też znajdujemy się w tendencji wzrostowej. Największy układ korekcyjny, jaki się pojawił, no tutaj będzie nieco naruszony, bo te dwie korekty, mimo że były podobnego zasięgu, to jedna została naruszona, natomiast tak czy inaczej widzę, że jakby dalej ten układ jest tutaj w mocy, tak, obowiązuje, więc okolice 1,1020, czyli w zasadzie okolice cenowe, na których się obecnie znajdujemy, jest to wsparcie. Jeżeli dzisiaj świeca dzienna zamknie się przynajmniej w połowie tej świecy wczorajszej i będziemy mieli formację przenikania, będzie to sygnał do powrotu do wzrostów. Z kolei jeżeli dzisiejsza świeca dzienna zamknie się czarnym korpusem poniżej wczorajszego minimum, czyli najlepiej poniżej poziomu 1,10, wtedy będzie szansa na załamanie tendencji, no i zgodnie z metodologią overbalance będzie szansa tutaj na zmianę trendu, czy też chociaż większą korektą. W przypadku takiego scenariusza pierwsze wsparcie wypada tutaj dość blisko, tak? 1,0960, kolejne okolice 1,0890.
I na koniec szybki rzut oka na indeks WIG20, gdzie w zasadzie w pulsie GPW zazwyczaj staramy się pisać o WIG-20, o sytuacji technicznej. W ostatnim czasie tutaj do tego momentu wszystko wskazywało na tworzenie się takiej szerokiej struktury głowy z ramionami. Natomiast rynek dwukrotnie, czy też nawet trzykrotnie testował tutaj linię szyi dla tego układu i nie wybił dołem, więc wskazywało to nawet na zanegowanie tej struktury i wybicie w górę, bo też lokalnie budowała się formacja trójkąta. Natomiast rynek znowu nie był w stanie pokonać strefy przy poziomie 2015 punktów, o której też pisaliśmy wielokrotnie. No i zobaczmy, że dzisiejsza sesja znowu rozpoczyna się od spadków i wracamy jakby do środka tego trójkąta, więc na tę chwilę, no tutaj te formacje, no oczywiście ta formacja głowy z ramionami należałoby ją nieco dopasować, tak, czyli tutaj jakby ta linia szyi no nie jest już tak istotna, bo była już wielokrotnie nadbijana, wybijana, także ja bym ją pominął. I żeby myśleć tutaj o jakimś sygnale w średnim terminie do spadków, trzeba by poczekać na wybicie strefy przy 1870. Wtedy faktycznie większe spadki na WIG-20 mogą się pojawić. Natomiast na razie kluczowy jest poziom 2015 punktów, więc jeżeli komuś udało się tutaj chociażby po świecy z 15 marca zająć pozycję krótką, no to powinien mieć dość wąski stop loss tutaj powyżej ostatniej świecy i próbować dograć tutaj wsparcie przy 1870. Natomiast na tę chwilę zajmowanie pozycji, no tutaj wiązałoby się ze stopem rzędu 65 punktów, a do wsparcia mamy około 95, więc no ten stosunek zysku do ryzyka nie wygląda jakoś najlepiej. Natomiast to tutaj na interwale dziennym myślę, że dalej strefa przy 2015 to jest kluczowy opór, a wsparcie 1870. Dopiero wybicie jednego z tych poziomów może nam doprowadzić do jakiegoś większego ruchu trendowego. Także tak by to wyglądało na WIG-u 20. Dobrze, z mojej strony to będzie wszystko. Ja serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam oczywiście do śledzenia zakładki wiadomości. Wieczorem też będziemy komentować decyzję Fedu, jak i samą konferencję, także zapraszam do śledzenia. I oczywiście życzę Państwu powodzenia na rynku i słyszymy się na kolejnych spotkaniach.